No i teraz witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Mass Effect 3, edycja legendarna. Ku przypomnieniu, gdzie jesteśmy. Jesteśmy obecnie w Mulaxul, gdzie na Utuku musimy zbadać sprawę zaginionych zwiadowców. Prywatnie, między odcinkami poskanowałem sobie jeszcze Mulaxul i tutaj niczego innego w tym momencie nie wygrzebałem, w związku z tym najpewniej jest to jedyna aktywność i potencjalnie jedyny zasób wojenny w tej części galaktyki. Także weźmy sobie do drużyny Javika oraz może w sumie Liarę. I pytanie do was, kto jest postacią, którą najrzadziej wybieracie w Mass Effectie 3? Oddaję wam komentarze, a my potestujemy sobie jeszcze nowe brońki, które kupiłem na Cytadeli, między innymi. Mamy Shuriken i w końcu jakaś opcja alternatywna, mianowicie plazmowy getów. Dajmy sobie pojemność, to się zawsze przyda. Siła odrzutu, szybka lufa, no tak może być. Zostawmy to. Pompka, katana, najeźdźca, upiór, Rigger. Z karabinek o dziwo, no dobra. Obrażenia. Nie wiem, to jest pompa zaklasyfikowana jako karabinek. No dobra, niech będzie. Nie będę oszukiwać się za bardzo sensu, bo tego po prostu może nie być. Ale chyba gdzieś na akolicie. Wtedy końcówkę misji fabularnej. Chyba tak. Tu mamy zaś Raptora na początek. I jeszcze jedną snajperkę póki co weźmiemy tą, wytestujemy. Zobaczymy, jak na niej pójdzie. A tutaj mamy też jeszcze nową brońkę. Wyrzutnię czakram. Oczywiście tych broni jest jeszcze trochę, trochę więcej, ale będziemy je testować po kolei, tak jak znajdziemy. W związku z tym zobaczmy, o co tutaj chodzi. A, właśnie awans. W związku z tym eksplozję. Jak najbardziej. Kosztem uszkodzeń, co prawda, ale myślę, że efekt obszarowy też jest tutaj mile widziany i jak najbardziej pożądany. Javik ma ciśnięcie, szybkość ładowania, nie no, ogłuszenie. Nie żartujmy już. I później prawdopodobnie granat podnoszący będziemy mu rozwijać. A póki co mam cutscenkę.
EDI, any more information on the situation?
I've received confirmation your backup has landed on the planet's surface. A group of Krogan commandos called Aralakh Company has conducted initial scans.
Good to hear. What else, EDI?
You were searching for a Krogan scouting party that disappeared in this area. They were investigating reports of activity around the Rachni relay.
The Rachni? No wonder Wrex wanted to keep this quiet.
Agreed. They nearly conquered the galaxy over 2,000 years ago. Even a rumor of their return could cause panic.
I don't like the sound of this. The Krogan would have come prepared to fight.
We don't know much, but no Rachni activity has been reported.
Still, it's troubling there are rumors at all. It's been years since you released the last Rachni queen on the condition she disappear forever. She was desperate to save her race.
Just be ready for anything.
Yeah, shuttle just arrived. You better get moving, Team 2. See anything, let me know.
Grunt?
Shepard? <laughs> Shepard! <laughs>
What are you doing here?
I could ask you the same question. Didn't those idiots lock you up?
They did. Put me in lockdown to keep the Batarians off me. Didn't want problems with the Council while they prepared for war. But the situation changed.
Yeah, they got bigger problems, all right. That's why I'm out here running Aralakh Company. They're tough, think they're invincible. Reckless, but effective.
Sounds familiar, Grunt. How did you go from being new and unproven to your own command?
<laughs> Wasn't easy. When Wrex put Aralakh Company together, he needed a leader who represented the future of our species. Thanks to you, I completed my rite of passage on Tuchanka and became part of Clan Urdnot. I was an equal. And being the strongest, I was chosen to lead this honored company.
I bet some didn't like a tank-bred Krogan being in charge.
I collected a few scars earning my place here. These Krogan respect me.
You were a pain in the ass, Grunt. But if your Krogan are half the soldier you are, we might make it out of here.
Glad you're here to crack some heads, Shepard. Hard to believe this might be Rachni. Seems crazy. The Rachni. Chance to face the old enemy? Impossible to resist.
Yes, you are the one. The Krogan who occupied my quarters on the Normandy. You left your mark.
What? Who is this, Shepard?
You shouldn't be so anxious to face the Rachni. They were formidable opponents, even to my people.
Ask me later.
<sighs> Whatever you say.
We don't know if the Rachni had anything to do with this. We're here to find the scouts. I didn't see any signs of activity during our approach.
Agreed. But this place smells wrong. Like a bad wound. Our scans show the tunnels down there lead to a large central point. If we're lucky, it's a nest.
A nest might be fortunate. We could end this here.
<laughs> Aralakh Company, move out! Grab what you need, Shepard. Meet me at the scout camp ahead.
Sounds good.
Take what you need and move out.
No dobra, słuchajcie, bo tutaj ciekawy dialog między Gruntem, naszym bardzo sympatycznym Kroganinem, a Proteaninem Javikiem. Myślę, że Shepard mógł jednak przekazać informację Gruntowi, jak wygląda sytuacja. Nie zrobił tego oczywiście, ku temu pełne prawo, jednakże no umówmy się, sami swoi, tak? Zdobyliśmy pompkę kolejną, Claymore. Jest to dość idealne pod nas, pod szturmowców. I mam nadzieję, że Claymore naprawdę okaże się bardzo przydatną i dobrą bronią.
Their base camp has been decimated. The Krogan are overconfident. It's their weakness.
Javik może też mieć rację, jakby nie było, nie oszukujmy się. Kroganie to dość dumna nacja mimo wszystko, ale mimo wszystko muszą być bardzo uważni. Zwłaszcza że Proteanie kiedyś mieli całe Imperium Galaktyczne, a obecnie został tylko jeden, tak trochę mało bym powiedział.
Ready, Shepard. We're right behind.
Dobra, panowie, idziemy. Trzeba pomordować co trzeba.
Everyone all right?
Shepard! You in one piece?
Looks like we're all okay. Keep in radio contact.
On our way!
Dobra, to było bolesne lądowanie na pewno. Chociaż no widać, że wszystko musi być przeciwko nam, tak? Znaczy może i dosłownie, bo tutaj...
Ahead of us.
I see it.
Oho. Mamy Kroganina.
Grunt. Got a body of a scout here. Been dead a few days.
Broń ciężka, co ciekawe.
Yeah, if he has his weapon, grab it. You won't need it anymore.
Is that webbing?
Okej, to jest sieć.
Looks like
Działa na pancerzu, ale łatwo i szybko się pali. W związku z tym może być to dość przydatna brońka.
Stay close, it's easy to get separated.
Na pewno jest to coś innego niż
Everybody be ready.
rakietnica chociażby lub granatnik. Oho.
Did anyone see that?
Confirmed.
Poczekajcie, to jeszcze zarodniki jakieś. I tu kolejną sieć.
I see something.
Zanim jedno, to może drugie.
Yeah, what is it?
No dobra. Odpalamy chyba.
Shepard!
We need to be cautious. They're dangerous.
Są czy nie są, musimy to spalić. Ogólnie to wystarczy, że to tylko złapie ogień. Te zarodniki powinny się stosunkowo szybko rozwalić, ponieważ ogień by się ich trzymał. Więc raczej nie ma potrzeby, żeby tutaj używać ciągłego ognia, jakkolwiek nie zabrzmiało.
Those cords, Shepard. Reaper
No i proszę bardzo. Tutaj dosłownie jedno kliknięcie myszki i nie ma jednego zarodnika. Kolejne poleciało. I jest kolejna burza ognista. No dobra. Czyli ta będzie się powtarzała co jakiś czas. Możemy sobie z tej spokojnie skorzystać tutaj do końca. To nawet fajnie to działa, jeżeli chodzi o robienie też oświetlenia mimo wszystko. Zwróćcie uwagę, a tutaj poprawę jakby nie było tekstu, tak? To jest oczywiście remaster, więc wiadomym jest to, że takie rzeczy jak lepsza grafika, oświetlenie muszą być poprawione i całe szczęście BioWare nie zawiodło. Jest i cutscenka.
Grunt, we've got company!
O i proszę. Właśnie teraz po raz pierwszy spotykamy patroszyciela.
Along with my wall, Shepard. Is that Rachni?
Good eye.
A patroszyciel to nic innego jak Rachni. Kurczę. Będę musiał sobie zmienić brońkę, a tą poprzednią. Wypadł mi stąd, Janusze. Odkształcenie. I kucaj. No już, lecisz, dziadygo. Tak, fabularnie jest to pierwszy moment, kiedy spotykamy na naszej drodze patroszyciela. Oczywiście, no, jak już mówię, to jest zmutowana Rachni, a więc coś, na co raczej nie byliśmy gotowi. I od razu podpowiem, że gdybyśmy zabili na Novedia wspomnianą królową Rachni, to by nic nie zmieniło, to by nic nie dało, patroszyciele by i tak, i tak się pojawiali. W związku z tym, no, podjęliśmy dobrą decyzję, aczkolwiek na jedno by po prostu wyszło. Dlaczego ty strzelasz, działka? A, wyrojony. A, już go nie ma.
It's the Rachni, or what's left. Another species twisted by the Reapers.
Grunt, Rachni presence confirmed. Modified and very dangerous.
Finally, something to kill. Nothing here yet.
Oj, grunt.
Lost a Krogan to a sinkhole. Bad way to
The breeding ground must be here.
On chyba naprawdę chce umrzeć.
The Reapers are protecting an asset of great significance.
Wow, tak zauważyłem jajo. No trzeba się zarodnika. Tego szybciej wybucha. Nie mam całego dnia. I będzie można przejść dalej, tak? Jeżeli to będzie w naszym pobliżu i obok tego uznamy, że w sumie można przejść, to nam to później eksploduje.
Blocked, Shepard.
Copy that.
No już nie blocked.
It must open somehow.
To rozwal. A.
What is that?
W złą rzecz strzelałem. Dobra, może... Ojoj. Zdecydowanie to nie jest snajper pode mnie.
Very good.
Ja muszę mieć po prostu inną snajperkę.
Look out!
Our exit is cut off.
Looks like we're finding another way out of here. Come on.
What was that noise, Shepard? Sounded bad.
Cave in. We're all right.
Dla mnie prywatnie najlepszą snajperką jest
Didn't want to dig you out.
That hurts my feelings, Grunt.
taka, która strzela raz i trzeba przeładować.
Yeah.
Także
Shepard, I know what happened to the scouts.
to raczej w moich rękach
What did you find?
They got hit hard. The leader ordered them to carry weapons deep into the caves.
się nie sprawdzą niestety.
He knew the next team would need help.
Dobra, tutaj nie.
They died making sure we could make it to the central chamber.
Tu najpierw.
Come on.
Przejdźmy tutaj. I to sobie oczyścimy wszystko. O właśnie, trzeba docenić poświęcenie tamtych Krogan. Mimo wszystko, no, ich ofiara nie poszła na marne, rzeczywiście. Jest to przykład rzeczywiście sensownej ofiary. Oczywiście byłoby doskonale, gdyby tej ofiary nie było, ale no... To jest mimo wszystko już wojna międzygalaktyczna, znaczy galaktyczna bardziej, potężnym przeciwnikiem i niestety no prędzej czy później jakieś ofiary mniej lub bardziej sensowne byśmy mieli. A wiadomo, no na wojnie wszystko jest istotne i
Shepard!
niekiedy ilość żołnierzy po prostu może być kluczowa w kontekście jakiejś bitwy, walki lub czegoś jeszcze innego, tak?
Looks like a last message. He's asked that it be delivered to an Asari named Ereba on the Citadel.
Się przekaże. I może niechętnie, ale jednak. Dobra, to rozwalone, to też. Jakaś może kolejna ognista burza? Zasłużyłem? Jeszcze jak. Tak mi to wygląda.
Jeszcze sobie szperacz. Lecimy dalej z koksem.
A large area, Commander.
Expect trouble.
A tu to będzie walka. Nie ma trudu. No i jest. Teraz idą zombie. Albo i nie. Mamy kanibali jeszcze. To chyba jest kombinacja. Przejdźmy trochę bliżej. Tam jest pustoszyciel. Liara. No dawaj jeszcze, nie bądź się śmiały. Idź, ciemny kanał. Fantastycznie.
It's finished!
Pokonany.
Keep the pressure up!
Mamy kanibala kolejnego. A to nowa ściągnie czy nie? Nie bardzo właśnie. Ciśnięcie z odkształceniem. No tak, na pewno, że na pewno nie będzie to już stanowić kłopotu. I są kolejne kokony.
Stay low. Don't let it get a bead on you.
O, świetnie. Pustoszyciel kolejny. O, kanał puszczamy znowu. A, teraz co? Fala. Świetnie, daje się do osiągnięcia. Jak najbardziej tak. Przyciągnięcie chcę z odkształceniem. I powinno być po nim już. Zdychaj. I tu sobie zbadam ten teren. Może coś ciekawego znajdę. Oho. Jest ulepszenie. I dość sporo jaj. To są o dziwo komory lęgowe, a nie zarodniki. Czy to się od siebie czymś różni?
We must be getting close, Shepard.
Nie mam pojęcia.
Some heavy fighting.
Dajcie w komentarzu.
Tough bastards.
Na wszelki wypadek.
Casualties?
It's fine. Krogan fight better angry.
Ale tutaj różnicy za bardzo wizualnej nie widzę.
Careful.
Chociaż może ta różnica tu jest gdzie indziej. Tak czy tak. Pasowałoby to wszystko ładnie porozwalać.
Rachni thrive on toxic planets. Strange to find them in a breathable atmosphere.
The Reapers have altered more than just their appearance.
Najwyraźniej tak. To jeszcze. Ci wyrojeni. Minionki tak trochę są samobójcy, ponieważ no ich celem życia i sensem jest po prostu pokrzywdzenie nas.
Reapers are Rachni has a long This place would hide their numbers.
Że musimy
Too late.
I agree.
im robotę jak najbardziej możemy po prostu utrudniać.
And they're throwing everything they've got at us so we don't lose our net.
Weź sobie te nadajniki. I teraz to trzeba będzie podspalać. Co jeszcze? A. Tu są jeszcze. Chyba nic nie dało, nie? Szkoda. No, tym lepiej nie strzelać w te komody lęgowe. Raczej nie jest specjalnie dobry pomysł. Zobaczmy snajpę może. Nie, zdecydowanie nie poda mi snajperka. Mówię, ja muszę mieć snajperę, która kopie dobrze i kopie raz. Okej, to jest dobra brońka. Się ma na sobie ciekawy zamysł. I mam nadzieję, że rzeczywiście będzie fajnie i sprawnie działać. Trzeba chwilę przeładować. Ale koniec końców myślę, że może okazać się to dość wdzięczna i użyteczna brońka, a na pewno jako ciekawostka. Jest i kolejne truchło kroganina. Kolejna burza ognista. Teraz chyba tędy, jeżeli się nie mylę. I kolejna technologia zbieraczy. Albo nie tędy, może w dół. Raczej nie, trochę mi się skojarzyła misja w Skyrim, jak tak spojrzałem sobie. Tak akurat nie pokazywałem, ale misja to była w latarni morskiej, nieopodal Gwiazdy Zarannej. Zachęcam wam sobie tą misję prywatnie ograć i zrozumiecie czemu. To misja, która nie jest notowana do dzienniczka, jest trochę misja ukryta. Tak trochę jeszcze podpowiem. A, bo tego wcześniej nie ogarnąłem. Dobra, wszystko jasne. Tutaj coś się dzieje. Oho, dobra, jest Aralakh i jest Grunt.
Shepard, we're blocked and getting overrun.
A, szkoda, że nie możemy pomóc. A tutaj patrzcie, jak sobie radzi z tym pustoszycielem. No i poleciało cholerstwo, świetnie. Jeszcze te cztery wrzask grunta. Coś fajnego, naprawdę.
On też był w części drugiej, ale tam na też takiej uwagi nie zwracałem.
There, power node.
Come on!
Dobra, ale po kolei, po kolei, spokojnie. Im już nic bardziej się nie może wydarzyć. To jest kolejna ognista burza, no świetnie. Mamy scenkę.
Thanks, Shepard. That wasn't webbing stopping us. That was Reaper tech.
We ran into it too.
The Rachni have backed off for now, but they can smell our wounds. Any worthy enemy would regroup and finish us. Soon.
We're close, Grunt. Those barriers were protecting whatever's down that passage.
We'll dig in here, kill anything that moves. Buy you some time.
Good luck.
I don't need luck. I have ammo. Krogan, get ready!
No dobra, moi drodzy, myślę, że tam sobie przejdziemy już w odcinku kolejnym, w którym udało nam się spotkać Grunta i kompanię Aralakh. Oraz dowiedzieliśmy się już oficjalnie, że pustoszyciele to są Rachni, w związku z czym musimy dołożyć wszystkich naszych starań, żeby zwiadowcy, którzy tu utknęli, jednak mogli dalej walczyć i wydostali się stąd. Dzięki bardzo za uwagę. To dla Was zachęcam Was do pozostawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania. Klikanie do opisu odcinka, tam macie link na kanał Discord oraz Twitch. Trzymajcie się, pa pa!